Bezdomka a bezdomka, codziennie spierdolone ceny, wychuj ista oferta na Dzień Matki trwająca jedynie do 26 maja. Polecamy rower z kiblem. Jak jedziesz gdzieś w daleką podróż, a chce ci się srać, to mamy rozwiązanie. Rower z wbudowanym kiblem. Idealny na dalekie zakurwiste podróże. Świetnie nadaje się na zajebisty prezent na Dzień Matki. Cena, dogadamy się. Guma do żucia Kinder Niespodzianka. Powoduje wymioty i sraki. Pomaga w popuszczeniu ubrań. Polecana przez pana Józefa z Brzyskorzystewka. Cena gumy to 22 wódki. Nutella o smaku gówna. Po wpierdoleniu powoduje sraczkę po zjedzeniu. Nieświeży oddech. Wymioty na zielono. Bez konserwantów, bo sama nimi jest. Może posłużyć jako prezent dla twojej starej. Jak twoja stara to wpierdoli, to rozesra się i nie zdąży do klopa zapierdolić. Cena 100 dolarów laotańskich. Natka pietruszki. Idealna do twojej zupy, nada wyrazisty i zajebisty smak. Idealnie nadaje się na sałatki na co dzień i od święta. Cena 120 zardzewiałych butów. To już koniec naszej zachuistej oferty, więc spierdalać.
Kukuruku to jest nowe cudo z masy kakaowej. To najlepszy smak na ziemi, może zmieścić się w kieszeni. Kukuruku jest chrupiące, w szkole, w lesie i na łące. Najsmaczniejsze w świecie tanie,
Wafle kukuruku to wspaniały smak i świetna zabawa.
to jest znanie.
Witamy w Sresko. Tutaj znajdziesz najświeższe oferty. Big Milk. Prawdziwy Big Milk, nie to co inne. 80% mleka, 15% spermy byka, 5% chuj wie czego za jedynie 9,99 jenów amerykańskich. Bitwa pod traktorem The Game. Gra ta jest od 18 lat i ma wulgaryzmy, przemoc, narkotyki, multiplayer. Gra stworzona jest przez Rockstar. Dobra opinia Instytutu Matki i Dziecka, gwarancja zajebistości. Kosztuje tylko 300 rubli niemieckich.
Koszulka Cesca Fabregasa. Zrobiona jest z włosów z penisa pelikana. Wszyscy będą ci zazdrościć takiej koszulki, która kosztuje tylko 69,69 marek żydowskich.
Lejs żołądkowa gorzka. 40% alkoholu, nie pożałujesz kupna tych chipsów. O w dupę tylko 4,50 dolarów jugosłowiańskich. Farba ameliniowa. Tego nie pomalujesz. Gwarancja 1 sekunda. Opłaca się. W mordę jeża. Jedynie 50 groszy Bolesława Chrobrego.
A teraz hit. Szajsung 69. Wbudowane tak jak widać, RedTube, e-mail, seks kamera, Samsung Apps, Play Store, prostytutki, dziwki, blondynki, internet, brunetki za jedynie 99 999,99 złotówek bezludnej wyspy. Trynkiłej. Rozpływa się w ustach, jest zajebisty tylko 69 eurocentów. Bilet na mecz roku. San Marino kontra Wyspy Owcze. Nie przegap, takie derby zobaczysz raz w roku, więc skuś się, bo kosztuje on tylko 79 jenów spartańskich.
Nowa brazuka znana jako brasuka lub bazuka. Lata jak chcesz, podkręca się na 28 metrów. Nie ma miejsca, gdzie włożyć pompkę, a jest to flag. Oficjalna piłka na mundial w Brazylii. Tylko 799,99 długu Tuska.
Seria Muminków. Muminki i seks grupowy. Muminki dlaczego warto założyć prezerwatywę. Muminki idzie na ten pierwszy raz. Muminki pierwsza marihuana. Te zajebiste edukacyjne książki dla dzieci kosztują tylko 47,81 rubli czeczeńskich.
Okurkia wódkia, cytrynki. 5 za gram szylingów w twojej starej.
Spirytus mocny. Za pierwszym łykiem się uchlejesz, zakurwiście mocne. Tylko 199 chuj wie czego. Żywiec chuj. 100% alkoholu, realistyczna górska woda z kibla za jedynie 99,99 funtów.
Nowy telefon Altacet. Wbudowano RedTube i zdjęcia Altacet. O ja pier tylko 789,92 dolary jugosłowiańskich.
Psycholandia. Smak truskawkowo-truskawkowy. Nie dla psycholi. Kosztuje tylko 4 hrywien austro-węgierskich.
D6 3. Zajebista gra, ale jest tylko obrazek bez okładki. Tylko 60 złotówek afrykańskich.
Stary komputer. Wbudowany Windows 98, monitor gratis, ale trzeba do niego dopłacić 5 zł. Szczerze jest chujowy. Tylko 774 funty Papui Nowej Gwinei. Składanka Ruchanny. Nazwa na okładce mówi sama za siebie. 40 hrywien Samoa. Woda i gówno w proszku. Są zajebiste, palce lizać. Za jedynie 10 zł 1 grosz.
Kamasutra Studio 8. Zajebisty program do nagrywania. Owcipę tylko 79,90 franków gabońskich.
Skwekawa. Smak zachuisty, idealne dla ciebie. Tylko 29 dolarów antarktyckich.
Sandały ekologiczne. 1 grosz.
Koszulka kokaina. Stworzona z prawdziwej zatwardzonej kokainy. Kosztuje tylko 70 woreczków kokainy.
Lech Kaczyński. Dziękuję, Leszku. O ja kurwie, tylko 3,99 kłamstw Tuska.
Maść na ból dupy. Pozytywna opinia naukowców. Za jedynie 19,90 jenów amerykańskich.
Składanka wszystkich słów Dariusza Szpakowskiego. Ogólnie trwa to 1 2 7 8 4 2 9 0 3 4 7 9 2 7 9 4 6 9 2 3 9 2 3 2 9 godzin i 23 minuty i 62 sekundy. Kosztuje to 50 przeklnięć Tuska. Kanapka z chlebem i kanapka z nutellą. Mniam. Tylko 2 złote.
Czekoladki okrągłe. Palce lizać, gwarancja pyszności za jedynie 5 marek żydowskich.
Murzynianka. Tylko dla murzynów. Produkt poleca Mario Balotelli. Tylko 8,50 zł Jana III Sobieskiego.
Niedługo u nas produkty z Rajki.
Najtańszy na rynku grill Sresko. Za darmo złotych.
Zapraszamy do sklepu i szkoły obok. Biedronka codziennie niskie ceny i szkoła codziennie niskie oceny.
Proszę nie kraść papieru toaletowego. Jeżeli kogoś nie stać na papier, to proszę się zwrócić do administracji obiektów Wydziału Elektrycznego. Pożyczymy dwie rolki. Sresko, nie dla ciebie, dla twojej babci. Już poniedziałek, a na naszych półkach sklepowych jest wiele nowych ofert. Bigos, polecane przez Arnolda Boczka, śmierdzi jak tygodniowe zwłoki skunksa, jest za jedyne 5000 ton gruzu. Gra Ping Pong King Kong Hong Kong, będziesz ryczał, wzruszająca historia King Konga, który chciał wygrać konkurs ping-ponga w Hongkongu. Zagrajmy za jedyne 123 456 dolarów Samoa. Hitler Chocolate, poczuj się jak Adolf Hitler, skład 90% oddziałów zbrojnych, 10% włosów Hitlera. Uwaga! Produkt może zawierać śladowe ilości II wojny światowej. Prosimy zachować szczególną ostrożność przy spożywaniu produktu. Jedz za jedyne 88 łyżek. Kolorowe kredki, w zestawie aż 10 kolorów, biały, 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 biały i biały. Gumka do ścierania gratis. Piszmy za jedyne 1000 simoleonów. Maść na ból dupy, hit internetu, jedyny skuteczny lek na wszystkie dolegliwości, skorzystaj za jedyne 4,99,5 złotego.
Świeże owoce, gwarancja, nie, dobrego smaku. Lepiej nie kupuj, bo się otrujesz, tańszy o 50% od to znaczy zgniłych owoców. Wszyscy, którzy spróbowali, dostali darmowy talon do nieba. Jedz za jedyny 999 999 999 starych polskich złotych. Bieda, nie wracaj.